Aleksander Fredro, Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka.
Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła.
Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło.
Szóst do wanny, dalej kurki kręcić żwawo.
Z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj.
Małpa myśli, w to mi graj. Hejże kozły, nurki, zwroty, figle, psoty.
Aż się wody pod nią mącą, ale ciepła coś za wiele.
Trochę nadto, ba, gorąco, fraszka, małpa nie ciele sobie poradzi.
Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi.
Aj, gwałtu piecze! Nie ma co czekać, trzeba uciekać.
Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż po progi.
Tu nie żarty, parzy stopy, dalej w okno brzdęk uciekła, że tylko palce popiekła.
Nader szczęśliwa, tak to zwykle w życiu bywa.